Warszawa. Deszczowy poranek na początku marca. Zimny wiatr przecinał ulice Śródmieścia, a chodniki błyszczały od brudnej wody, topniejącego śniegu i zmęczenia ludzi. Filip Stański, trzydzieści cztery lata, wstał wcześniej niż zwykle. Ubrał się spokojnie, jakby ten dzień był zwyczajny, choć wiedział, że nie będzie. Znał godzinę, miejsce, sprawę. Wiedział też, kto tam będzie i kto go publicznie upokorzy. Pół godziny później siedział w tramwaju numer siedem, patrząc w zamgloną szybę. Nie miał słuchawek. Nie czytał wiadomości. Po prostu był, otępiały, spokojny. Jak ktoś, kto przyjął, że już go nie boli, tylko że bolało. Wciąż bolało to, co powiedziała Ewa. Ewa Zielińska była narzeczona, trzy lata związku, dwa lata narastającego chłodu, aż w końcu jedno zdanie na sali pełnej ludzi. On tylko czekał, aż tata umrze, żeby dostać swoje pieniądze. To było osiem miesięcy temu. Podczas odczytania woli ojca Ewy, Edwarda Zielińskiego, znanego warszawskiego dewelopera. Wszyscy byli tam, rodzina, wspólnicy, przyjaciele i Filip. Ten, który przez lata opiekował się chorym Edwardem, odbierał leki, siedział przy łóżku, gdy Ewa znikała na długie weekendy do Barcelony czy Mediolanu. Słowa Ewy przeszły jak nóż przez gardła zebranych, a Filip milczał. Nawet się nie bronił. Zamilkł. Wyszedł. I od tamtej chwili nie odezwał się ani do niej, ani do nikogo z tej rodziny. Nawet gdy kilka tygodni później pojawiła się informacja, że testament został zakwestionowany i czekał na ponowne rozpatrzenie. Teraz nadszedł ten dzień. Ponowne odczytanie. Sala konferencyjna kancelarii notarialnej przy ulicy Koszykowej była neutralna, zimna i pachniała lakierem do drewna. Filip wszedł ostatni. Wszyscy już byli. Ewa nie spojrzała mu w oczy. Miała na sobie czarny płaszcz i szal, który kupił jej dwa lata temu. Nawet tego nie zauważyła. Prawnik, starszy pan o wyrazie twarzy kogoś, kto nie lubi dramatów, otworzył teczkę. Wznowienie postępowania spadkowego w sprawie majątku Edwarda Zielińskiego. Nowy testament sporządzony w obecności dwóch świadków, podpisany i opieczętowany. Data: dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miesiąc przed jego śmiercią. Sala zamarła. Ewa zmarszczyła brwi. Jej młodszy brat Tomek spojrzał nerwowo w stronę matki. Prawnik mówił dalej. Edward Zieliński zapisuje cały swój majątek, w tym trzy nieruchomości, akcje spółki Zieliński Development oraz środki zgromadzone na kontach bankowych panu Zawieszenie głosu trwało sekundę, ale dla Filipa to była wieczność. No, Filipowi Stańskiemu. Szklanka, którą trzymała matka Ewy, spadła na podłogę i roztrzaskała się. Ewa zbladła. Nikt nie powiedział ani słowa, nawet prawnik. Filip nie poruszył się. Siedział spokojnie. Nie spojrzał na nikogo. Nie uniósł głowy. Nie uśmiechnął się. W milczeniu, które sam zbudował przez ostatnie miesiące, odpłacił wszystkim. Nie musiał krzyczeć. Nie musiał się tłumaczyć. Nie musiał ich przekonywać, że nie był łowcą fortuny. Edward wiedział i to wystarczyło. Prawnik kontynuował. Oświadczenie zmarłego zostało nagrane w formie wideo. Czy chcą państwo je obejrzeć? Głos Ewy był pierwszy. Cichy, pęknięty. Tak. Na ekranie pojawił się Edward. W szlafroku, blady, ale trzeźwy umysłowo. Filip nie jest moim synem, ale był dla mnie synem bardziej niż ktokolwiek inny. Zostawiam mu wszystko, bo wiem, że on nie przyszedł po to. Przyszedł, bo był. I został, gdy inni odeszli. Ewa opuściła wzrok. Tomek wstał i wyszedł. Matka zapłakała. Filip wciąż nie powiedział ani słowa. Tego dnia jego milczenie było głośniejsze niż wszystko, co kiedykolwiek mógłby wypowiedzieć. Tydzień po odczytaniu Nowego Testamentu Edwarda Zielińskiego Warszawa zdawała się równie chłodna jak spojrzenia, które Filip Stański czuł na sobie gdziekolwiek się pojawił. Miasto nie zapominało, zwłaszcza ludzie związani z nazwiskiem Zieliński. Plotki rozeszły się szybko. Synowa została pominięta, majątek trafił do nikogo, a ktoś, kto był nikim, nagle stał się kimś. Filip unikał gazet, unikał wiadomości, ale nie mógł uniknąć spojrzeń, zwłaszcza w firmie. Choć Edward formalnie przekazał mu udziały, spółka wciąż tętniła nazwiskiem Zieliński. Większość pracowników traktowała go jak tymczasowego gościa, który przypadkiem dostał złoty klucz do sejfu. W biurze na piątym piętrze przy Mokotowskiej panował chłód. Nie techniczny, ale emocjonalny. Sekretarka, pani Teresa, nie powiedziała mu dzień dobry od tygodnia. Dawni wspólnicy Edwarda nie przyszli na umówione spotkania. Jedynym, który odezwał się jako pierwszy, był starszy dozorca Stefan. Panie Filipie, pan Edward zawsze mówił, że pan to ma głowę i serce. Proszę nie dać się im zepsuć. Filip tylko skinął głową. Wieczorem w swoim mieszkaniu na Żoliborzu siedział przy kuchennym stole wśród ciszy, która bolała bardziej niż krzyk. Przed nim leżał telefon. Ewa nie dzwoniła, ale wiedział, że zadzwoni. I zadzwoniła.
Pięć dni po odczytaniu testamentu. Późno, o dwudziestej trzeciej. Wyświetliła się tylko jej twarz. Ta sama, która kiedyś była wszystkim, teraz przypominała mu momenty, które próbował zakopać. Nie odebrał. Ale usłyszał wiadomość. Filip, musimy porozmawiać. Nie o pieniądzach. O nas. O tym, co się stało. Chciał rzucić telefonem o ścianę. Nie z gniewu. Z bólu. Ale odłożył go ostrożnie. Trzy dni później stanęła pod jego drzwiami. W płaszczu, bez makijażu, bez słów. Stała przez minutę, zanim otworzył. Wpuścisz mnie? Zapytała. Nie odpowiedział. Odsunął się. Weszła. Usiadła przy tym samym stole. Spojrzała na niego inaczej. Nie z góry, nie z ironią. Z czymś bliskim żalu. Myślałam, że robisz to wszystko z wyrachowania, że czekałeś na jego śmierć jak sęp. Jej głos drżał. Ale on, tata, nagrał to wszystko. Słyszałam go. Widziałaś, jak mówił o tobie. Widziałam, jak mówił o mnie. Filip wciąż milczał. Przestraszyłam się, że przez ciebie tracę kontrolę, że jesteś lepszy ode mnie. Z jej oczu popłynęły łzy. A ty nigdy niczego nie chciałeś ode mnie poza prawdą, a ja ci jej nie dałam. Cisza była gęsta. W końcu Filip powiedział: nie przyszłaś przeprosić. Przyszłaś się oczyścić. Ewa uniosła głowę. To zdanie uderzyło ją mocniej niż jego milczenie. Może i tak, szepnęła. Wstała. Bez słów. Wyszła. Kilka dni później w kancelarii pojawił się list polecony. Nadawcą był mecenas Nowicki, który prowadził sprawę testamentu. Treść była krótka. Zgodnie z wolą pana Edwarda Zielińskiego wszelkie formalności spadkowe zostały zakończone. Spółka Zieliński Development zostaje oficjalnie przepisana na pana Filipa Stańskiego. Prosimy o obecność na najbliższym zebraniu zarządu. Filip nie czuł ulgi. Czuł ciężar. Jakby nosił nazwisko, które nigdy nie było jego i które niektórzy będą próbować mu odebrać. W siedzibie firmy podczas zebrania pojawiła się niespodziewana twarz Ewa, wraz z mecenasem reprezentującym jej matkę. Chcieli podważyć wiarygodność nagrania Edwarda. Twierdzili, że było zmanipulowane, że ojciec był pod wpływem leków. Zebrani spojrzeli na Filipa. Czekali na jego reakcję. Ale on tylko wstał i podał do protokołu pełną dokumentację medyczną Edwarda. Podpisy, opinie biegłych, nagrane rozmowy z lekarzem prowadzącym. Ojciec Ewy był bardziej świadomy w ostatnich tygodniach niż przez całe ostatnie lata, powiedział spokojnie. A prawda nie potrzebuje krzyku. To był cios. Nawet nie w nich, ale w ich wątpliwości.
Tego wieczoru znów zadzwonił telefon. Tym razem z numeru zastrzeżonego. Głos po drugiej stronie był kobiecy, dojrzały. Panie Filipie, tu Anna Zielińska, matka Ewy. Chciałabym się spotkać, tylko raz. Proszę. Filip spojrzał przez okno. Warszawa lśniła od świateł, ale dla niego była ciemna. Jutro, o siedemnastej. W tej samej kawiarni, gdzie pani mąż zamówił ostatnią herbatę. Rozłączył się. Czuł, że nadchodzi coś większego, ale nie bał się, bo już nie musiał się bać. Kawiarnia Zielone Okna mieściła się na rogu ulicy Wilczej i Marszałkowskiej. Kameralna, cicha, z wystrojem jak z lat dziewięćdziesiątych. Ciemne drewno, zasłony w zgaszone róże, porcelanowe filiżanki. To tu Edward Zieliński przychodził w ostatnich miesiącach życia. Zawsze zamawiał herbatę Earl Grey bez cukru i ciastko z makiem. Filip wiedział, bo siedział naprzeciwko niego, słuchał opowieści o przeszłości i milczał wtedy tak samo jak teraz. Anna Zielińska pojawiła się punktualnie o siedemnastej. Elegancka, w kremowym płaszczu, z torebką od Prady i spojrzeniem, które kiedyś potrafiło zmrozić cały pokój. Teraz tylko zmęczone. Usiadła powoli, nie mówiąc nic przez pierwszą minutę. Dziękuję, że pan przyszedł, zaczęła w końcu, sięgając po filiżankę. Filip skinął głową. Milczał. Nie przyszłam po to, by pana przepraszać. Jej głos był spokojny, ale w nim tliło się napięcie. Nie potrafię tego jeszcze zrobić. Nie wiem nawet, czy chcę. Filip uniósł wzrok. Więc po co pani przyszła? Kobieta zawahała się. Żeby zrozumieć dlaczego. Dlaczego on zostawił wszystko panu. Odpowiedź padła po chwili. Bo byłem, gdy inni przestali być. Anna zamknęła oczy. Westchnęła. Pan nie wie, ile ja dla niego poświęciłam. Ile lat spędziłam obok człowieka, który coraz bardziej się oddalał. Kiedy się pan pojawił, myślałam, że chce go pan odebrać. Ja nie zabrałem nikogo. Filip mówił cicho, ale z mocą. On już był sam. Rozmowa trwała godzinę. Nie było krzyków. Były przerwy. Łzy. I w końcu pytanie. A co pan teraz zrobi z tym wszystkim? Filip spojrzał przez okno. Odbuduję firmę. Ale po swojemu. Bez ich nazwisk na ścianach. Nie z zemsty. Dla niego. Kilka dni później w biurze zjawili się przedstawiciele Rady Nadzorczej Zieliński Development. Przewodniczącym był Andrzej Czerniak, dawny przyjaciel Edwarda, ale też biznesowy oportunista.
Filipie, zaczął łagodnie, sytuacja, jaka powstała, jest delikatna. Rodzina Zielińskich wnosi sprzeciw wobec zapisów testamentu, media się tym karmią, a akcje firmy spadają. Ludzie się boją. Czego konkretnie się boją, panie Andrzeju? Zapytał Filip. Że przejmie pan firmę i ją zniszczy, albo sprzeda, albo zmieni na coś, czego nie znają. Filip wstał, podszedł do okna. Po chwili odwrócił się. Nie zamierzam jej sprzedać, ale zmienię. I nie dla kaprysu. Dla przejrzystości. Dla ludzi, którzy tu pracują i którzy od tygodni patrzą na mnie, jakbym był intruzem. Czerniak uśmiechnął się kwaśno. To pan jest intruzem, Filipie, nawet jeśli z papierami w ręku. Filip podszedł bliżej. To zobaczymy, kto zostanie, a kto odejdzie, gdy kurz opadnie. W tym samym czasie Ewa odwiedziła dom rodzinny. Matka siedziała w salonie zamyślona. Spotkałam się z nim, powiedziała cicho. Anna spojrzała bez zdziwienia. I? On się nie zmienił. Nadal milczy, ale mówi tym więcej. Matka westchnęła. Zawsze zazdrościłaś mu spokoju, bo ty zawsze musiałaś mieć rację. Ewa spojrzała na nią z goryczą. A ty? Ty nic mu nie powiedziałaś? Anna skinęła głową. Powiedziałam, że nie potrafię przeprosić, ale próbuję zrozumieć. Ty też spróbuj, bo on nie wróci. Ewa zamilkła. Wiedziała, że matka ma rację. Filip był już gdzie indziej. Nie w sensie miejsca, w sensie serca. Tymczasem Filip zatrudnił nową dyrektorkę operacyjną, Martę Kwiatkowską, doświadczoną menadżerkę z konkurencyjnej firmy, która wcześniej została zwolniona po konflikcie z synem właściciela. Chcę budować zespół ludzi, którzy nie boją się być sobą, powiedział jej na rozmowie. Nie interesują mnie układy. Interesuje mnie prawda. Marta spojrzała na niego z niedowierzaniem. Wie pan, że to może kosztować pana stanowisko? Już kosztuje mnie samotność. Więcej nie boję się stracić. Wieczorem znów w zielonych oknach Filip siedział przy tym samym stoliku. Sam, herbata bez cukru, ciastko z makiem, cisza, ale inna. Już nie bolała. Była jego. Warszawa z początkiem kwietnia pachniała kurzem, mokrym betonem i nadzieją, ale nie dla Filipa Stańskiego. Dla niego ten miesiąc zaczął się nie zapachem, lecz krzykiem nagłówków. Dziedzic w milczeniu. Kim jest Filip Stański? Zostawił narzeczoną, zgarnął miliony. Sprawa Zielińskiego w sądzie. Milczenie czy manipulacja?
Filip Stański kontra rodzina znanego dewelopera. Nie miał konta na Facebooku, nie korzystał z Twittera, ale wiedział, ludzie mówili. Klienci patrzyli inaczej. Nawet Marta, która do tej pory była lodowata i konkretna, dziś po wejściu do jego biura zamknęła drzwi i zapytała wprost: jak się pan trzyma? Filip siedział za biurkiem, spokojny, ale zmęczony. Jak człowiek, którego próbują przekreślić bez pytania, kim naprawdę jest. Marta usiadła naprzeciwko. Wiedział pan, że to się zacznie. Wiedziałem, że Ewa się nie zatrzyma i że jej matka ma wpływy. A pan nadal nie chce się bronić publicznie? Filip uśmiechnął się lekko. Nie jestem medialnym gladiatorem. Moja prawda nie krzyczy. Marta milczała przez chwilę, po czym sięgnęła po kopertę, którą trzymała w ręku. To wezwanie sądowe. Oficjalna rozprawa w sprawie podważenia testamentu. Za dwa tygodnie. Filip przyjął kopertę. Kiwnął głową. W kolejnych dniach firma pękała w szwach. Nie z powodu klientów, ale od środka. Kilku kierowników projektów złożyło wypowiedzenia. Wspólnicy zaczęli naciskać na spotkania kryzysowe. Plotki mieszały się z insynuacjami. Najgorsze przyszło od Kuby Mazura, dyrektora finansowego, który pracował z Edwardem od początku. W trakcie zebrania zarządu, w obecności dwunastu osób, powiedział: Nie mam nic przeciwko panu Stańskiemu, ale wszyscy wiemy, że nie ma doświadczenia. To nie jest miejsce na eksperymenty. To milionowe inwestycje, nie terapia osobista. Filip spojrzał na niego spokojnie. Pan mówi o mnie jak o intruzie, ale to nie ja wyniosłem tajne dane klientów z serwera, panie Kubo. Cisza. Marta wstała. Mamy potwierdzenie z działu I T. Dane wyciekły tydzień temu. I to z komputera pana Mazura. Kuba spłonął na twarzy. Filip dodał tylko: Milczałem, ale nie spałem. Wieczorem Filip wrócił do mieszkania i usiadł w ciemnościach. W końcu samotność zaczęła ważyć. Przeglądał stare zdjęcia. Nie z Ewą, z Edwardem. Z chwil, gdy choroba już trawiła jego ciało, ale nie duszę. Wtedy zadzwonił telefon. Numer był prywatny. Odebrał. Cisza. I nagle głos. Znajomy. Filip, to ja, Tomek. Zamilkł. Brat Ewy. Chciałem tylko powiedzieć, nie wszyscy myślą tak jak one. Wiem, że się mną nie przejmujesz. Ale ojciec mówił o tobie więcej niż o mnie. I miał rację. Filip oparł się o ścianę. Nie odpowiedział. Ale po raz pierwszy od dawna Coś w nim drgnęło. Następnego dnia Marta zaprosiła go na lunch. Po raz pierwszy poza firmą. Muszę coś panu powiedzieć, zaczęła, gdy usiedli. Przeszłam podobne piekło. W poprzedniej pracy też mnie oczerniono. W gazetach, w firmie, przez rodzinę właściciela. I wie pan, co mnie uratowało? Co? Że miałam jedną osobę, która mi uwierzyła, która nie słuchała szumu, tylko patrzyła mi w oczy. Filip spojrzał na nią długo. Dziękuję, że pani tu jest. Marta skinęła głową. Nie dlatego tu jestem, żeby się przypodobać. Jestem tu, bo wiem, że pan ma rację i chcę pomóc. Pod koniec dnia do firmy przyszło pismo z kancelarii prawnej reprezentującej Zielińskich. Żądanie zablokowania kont firmowych do czasu rozstrzygnięcia sporu sądowego. Argument: działania obecnego prezesa godzą w reputację spółki. Filip przeczytał. Podarł. Oddał Marty. Zróbmy audyt. Publiczny. Zaprośmy biegłych, dziennikarzy, prawników. Niech zobaczą, kto naprawdę dba o tę firmę. Marta się uśmiechnęła. Zaczynamy. Sala sądowa przy Alei Solidarności w Warszawie była wypełniona po brzegi. Dziennikarze, krewni, prawnicy, urzędnicy, pracownicy Zieliński Development i kilka obcych twarzy, które przyszły tylko po to, by zobaczyć upadek. Sprawa. Podważenie testamentu Edwarda Zielińskiego. Strona pozywająca Rodzina Zielińskich, reprezentowana przez Annę i Ewę. Strona pozwana Filip Stański. Filip usiadł spokojnie, z lewej strony sali. Obok niego Marta i mecenas Głowacki, rzeczowy, chłodny, precyzyjny. Po drugiej stronie Ewa, blada, spięta, z nerwowym tikiem w lewym oku. Anna, chłodna jak lód. Obie w czerni, jakby przyszły na własny pogrzeb. Wysoki sądzie, zaczął adwokat rodziny, testament sporządzony przez Edwarda Zielińskiego był wynikiem manipulacji emocjonalnej oraz presji ze strony pozwanego. Przedstawimy dowody, że pan Stański wykorzystał swoją bliskość z osobą umierającą, by zdobyć majątek, który z prawem i logiką powinien trafić do najbliższej rodziny. Sędzia skinął głową. Przystępujemy do przesłuchań. Pierwszym świadkiem był lekarz prowadzący Edwarda. Pod przysięgą potwierdził. Pan Edward był w pełni świadomy podczas sporządzania testamentu. Odmówił pomocy prawnej swojej córki. Samodzielnie wybrał notariusza. Nie wykazywał żadnych oznak zaburzeń psychicznych. Potem wystąpiła pielęgniarka domowa. Najczęściej odwiedzał go pan Filip. Był obecny w nocy, gdy inni nawet nie dzwonili.
Nie mówił wiele. Ale pan Edward mówił o nim często, z szacunkiem, z wdzięcznością. Przyszła kolej na Ewa, zeznawała z wyraźnym napięciem. Mój ojciec nie był sobą w ostatnich tygodniach. Był zagubiony. A Filip zawsze był obok, może nawet za blisko. Mecenas Głowacki podniósł się. Pani Ewo, czy potrafi pani wskazać konkretny moment, kiedy pan Stański namawiał pana Edwarda do zmiany testamentu? Nie, ale wiem, że on zawsze był przy nim, kiedy nas nie było. Czy nie dlatego, że państwo wyjeżdżali na urlopy, a pan Edward pozostawał sam? Ewa zamilkła. Spojrzała w bok. Może. Sędzia zapisał coś w notesie. Sala szeptała. Ostatnim świadkiem był Tomek, brat Ewy. Ku zaskoczeniu wszystkich stanął po stronie Filipa. Mój ojciec mówił mi wprost, że nie zostawi nic Ewie. Że zawiodła go, tak samo jak mama. Że Filip był jedynym, który go nie traktował jak bankomat. Anna zasłoniła usta dłonią. Ewa zesztywniała. Tomek mówił dalej. Ja sam nie dostałem nic i akceptuję to, bo ojciec miał prawo do swojej decyzji. Sędzia odczytał postanowienie po dwudziestu minutach przerwy. Sąd oddala powództwo. Testament uznaje się za ważny, w całości, bez zastrzeżeń. Koszty postępowania pokrywa strona pozywająca. Filip nie uśmiechnął się, nie drgnął. Po prostu zamknął oczy na chwilę, jakby wypuszczał z siebie coś ciężkiego. Po zakończeniu rozprawy wyszedł sam. Przed budynkiem czekała prasa. Ktoś krzyknął: Panie Filipie, jak się pan czuje jako nowy właściciel Imperium Zielińskich? Spojrzał na nich krótko. Powiedział tylko: to nie imperium. To odpowiedzialność. I nikt nie odziedziczył jej bez bólu. Odwrócił się i poszedł. Marta czekała kilka metrów dalej. Gdy do niej podszedł, powiedziała: to był koniec. Nie, odpowiedział cicho. To dopiero początek. Miesiąc później w siedzibie firmy odbyła się konferencja prasowa. Filip przedstawił nową strategię rozwoju, plan transparentności, fundację im. Edwarda Zielińskiego dla pacjentów z chorobami neurologicznymi. Wśród zaproszonych gości nie było Ewy, ani Anny, ale przyszedł Tomek. Po konferencji podszedł do Filipa, podał mu rękę i powiedział: ojciec byłby dumny. Filip skinął głową. Wieczorem w zielonych oknach znów siedzieli przy tym samym stoliku. Filip i Marta. Herbata bez cukru, ciastko z makiem. Milczeli, ale to milczenie było inne. Marta w końcu powiedziała: czasem warto coś zacząć od nowa, nawet jeśli wszystko zaczęło się od bólu. Filip spojrzał na nią. Pierwszy raz od miesięcy. Naprawdę spojrzał. Może to nie było o pieniądzach, Marta. Może to wszystko było tylko o tym, żeby wreszcie przestać być samym.